Cześć, Bartek Czerwiński, Przymierze Miłosierdzia. Witam Was serdecznie w dzisiejszej medytacji Ewangelii. W dzisiejszej medytacji, która ma coś wspólnego z morzem, które jest za mną, ponieważ gdy Jezusa poproszono o uczynienie znaku, On powiedział, że ludziom nie będzie dany inny znak niż znak proroka Jonasza, który przez trzy dni był we wnętrznościach ryby. I tak sobie myślę, że jak teraz w tej takiej wakacyjnej opcji popatrzymy na to morze, które może nam się kojarzyć z wypoczynkiem, pewnym spokojem, to pewnie jeżeli mówimy o burzy, która jest rozpętana na środku takiego morza i o trzech dniach, gdzie na tym morzu trzeba być samemu, no to ta, tak naprawdę to morze jest taką przestrzenią pustyni, tak? Uważano też również, czytając Pismo Święte w tamtych czasach, że to jest przestrzeń, ta woda śmierci nawet symbolem. I tam mamy tego Jonasza, który rzeczywiście siedzi trzy dni w jakiejś ciemnej rybie, pewnie bez nadziei, że cokolwiek on się jeszcze wydostanie, jak się wydostanie, no to wcale nie myślał o tym, że będzie akurat na wodzie, a nie pod wodą i pewnie na lądzie nawet, gdzie będzie coś miał do jedzenia. I to jest taki moment, myślę, jak u nas w naszym życiu, że widzę to też po sobie, że my yy, żądając znaku, chcąc jakiś znak od Pana Boga, myślimy sobie, mam się w miarę okej, a chcę mieć jeszcze lepiej i w ogóle zrób mi takie uzdrowienie i takie doświadczenie, że będę mistrzem świata yy, i żeby mi ogólnie było wygodnie i dobrze. A Pan Jezus przychodzi w tych momentach ciemności. I to nie tak, że od razu po trzech minutach, ale czasami zajmuje mu to trzy dni, czasami trzy miesiące, <laughs> może więcej, bo yy, czeka, żeby ta ciemność w nas coś zrobiła, tak? Ostatecznie no, zrobiła to w Jonaszu tyle, że choć nie chciał, to ostatecznie poszedł i, i zaczął głosić Niniwie nawrócenie. Pan Jezus chociaż prosił o to, żeby ten kielich został od niego odsunięty, spotkał się z tymi swoimi trzema dniami ciemności, żeby wreszcie móc zbawić, zbawić cały świat, tak? Każdego człowieka. I myślę, że w naszym życiu, w tych momentach, i to też staram się sam zapamiętać, w tych momentach, kiedy jest mi źle, kiedy nie rozumiem, kiedy jest trudno, kiedy nie widzę nadziei, to żeby pamiętać, że to jest ten moment, w którym może pojawić się znak od Pana Boga, który w tym momencie przyjmuje to, co jest trudne, z ufnością, ale się drą te cykady, yy, przyjmuję to z ufnością, bo wiem, że po tych dniach nastanie świt i zawsze jest nadzieja, bo zawsze jest nadzieja w Jezusie, który ma moc wszystko odmienić, który nas zbawił I w którym mamy życie wieczne i który nas kocha zawsze i przyjmuje. I to jest piękne. Więc pamiętajmy o tym, jak żądamy tego znaku, że on może przyjść z pocieszeniem w tych trudnych momentach również. I kiedy je przeżywamy, to pamiętajmy, że, że za nimi jest światło, jest On. I proszę Cię, Panie Jezu, żebyś przychodził do tych wszystkich osób, które utraciły nadzieję, żebyś e, e, przychodził do nich z tym e, z doświadczeniem Twojej miłości, Twojej nadziei, z wiarą, że, że Ty przyjdziesz i pokażesz swoje zwycięstwo, że w Tobie te wszystkie trudności mają sens. Amen. Do zobaczenia wkrótce. Podzielcie się tym filmem, jeżeli widzicie, że e, macie kogoś wokół, wokół siebie, kto potrzebuje tych słów. E, módlcie się za te osoby i nie traćcie nadziei. Dobrego dnia. Cześć.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.